W dzisiejszym odcinku wyruszamy wreszcie do Nowego Jorku. Zobaczycie kulisy podróży, pierwszą reakcję na nowy świat, ale też przeszkody, które napotkaliśmy po drodze. Jak sobie z nimi poradzimy i jak przeżyjemy podróż? Usiądź wygodnie i zapraszam do oglądania.
Gdzie położyć kamerę? Zobacz gdzieś.
O! No uwalona. Jesteśmy głęboko w czterech literach, iż aż ponieważ jeszcze się nie spakowaliśmy, mamy mało czasu, za chwilę przyjeżdża po nas Kornel. No i tak naprawdę nic nie zrobiliśmy, nie? I gadamy do kamery.
Ja powiem tak dla poprawienia humoru, że jutro jedziemy do Stanów Zjednoczonych. <laughs> Naszego humoru. No i za chwilę wyruszamy do Warszawy. No i będziemy jechać tak, najpierw z Kornelem, potem nocujemy u Szymona, czyli z naszymi dwoma towarzyszami podróży. No i tak naprawdę całą tą podróż będzie w stanie, będziecie mogli z nami przeżyć. Coś jeszcze chcesz dodać? Bo się spóźnimy.
Że pakujmy się.
Jesteśmy spakowani. E, zestresowani. Letko. Znaczy ja nie, on. Teraz Kornel podjeżdża po nas i mamy to do zniesienia jeszcze, więc bierzemy się za znoszenie.
Deszcz pada? Nie pada.
Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz tam się nie
Małpy i tyle. Macie zadzwonić, jak dolecicie.
Mały. Lecimy.
No. Jedziemy teraz do Warszawy i...
W Warszawie się widzimy na melanżu, a po tym wstajemy gdzieś o dziesiątej, lecimy na lotnisko, na Warszawę.
A potem lecimy do Nowego Jorku.
Yes.
Mamy obok siebie miejsca.
Siedzimy w samolocie tak samo jak teraz tutaj w samochodzie, więc...
Ja po prawej siedzę.
A, po prawej.
No.
A to ja u mnie bez zmian.
Because I'm always right. Zatrzymaliśmy się na siku. To jest taka polna droga. Nie, to Warszawa, kurwa. To jest Warszawa. Idziemy teraz do Galerii Mokotów.
Jaka to jest galeria?
Skotler na Mokotowie.
We are in America already, um, and we want to buy some uh, Reese's.
Dobra.
We want to buy some Hershey or uh, some oh, pop Pop Tarts. It's
Devil.
Pop-Tarts are pretty popular in America also, and that's all.
Odłóż to i
I, I'm just kidding. I'm, <laughs> I'm just kidding because to są paluszki. <laughs> Klasyczne, classic paluszki. Jesteśmy u Szymona.
Ty kurwa, dobrze dałeś narrację, bo bym nie wiedział.
Gdzie kurwa rozumiesz, chłop?
Ale obcięty już kurwa, tak samo jak my. Siemaneczko. Jak tam stresik jest, czy nie?
Godzina trzecia trzydzieści siedem.
W kolejnym dniu, czyli w tym dniu, wylatujemy już do Oslo i z Oslo już do Nowego Jorku, czyli tam, gdzie będą się działy te rzeczy, które, na które was zapraszamy, nie?
American Dream.
Yes.
Dobra, teraz Normal Dream.
Teraz, no, teraz, teraz Normal Dream właśnie. Więc lecimy spać, ku. Yo.
Idziemy na lotnisko.
Lecimy do Stanów.
Dobra, robimy szybki check-in. Co mamy? Plecak? Nic. Kieszenie? Nic. Lecimy do Nowego Jorku.
Nic.
Słuchaj.
A mam paczkę.
Dużą paczkę. <laughs> Dużą paczkę.
Tak, mamy godzinę dwunasta trzydzieści dziewięć, czternasta czterdzieści mamy wylot. Teraz idziemy do... Na szczęście nie musimy się odprawiać, bo nie mamy bagaży. Lecimy tylko z bagażem podręcznym na cztery miesiące. Eee, idziemy teraz do naszego gate'a. Czekamy na wylot.
No tutaj mamy. Tu nie. Tu nie.
Ale to musisz włożyć do tego. Jeżeli się mieści o w to, to znaczy, że możesz wziąć, tak.
Mieści się. No to no.
Czekaj, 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 bo tak?
Kurwa,
Dupskiem dopkasz.
Czasem trzeba od tyłu. Czasem trzeba od tyłu.
Czasem trzeba od tyłu.
Nie, no to jest. Nie wiedziałem, że ty całego laptopa bierzesz.
Weszło?
Czy myślałeś, że pół kur... Czekaj, czekaj, czekaj. Kornel nie przeszedł.
Dobra i... Dobry?
Nagrywa pan coś teraz?
Yy, no teraz tak, teraz tak.
A wie pan, że nie można nagrywać na lotnisku?
Przyłapał nas, jak się nazywa ten gościu, co? Jakiś tam celnik, no.
Celnik, Podszedł do nas i tak.
Pan to nagrywa? Pan to nagrywa? Ja obstrany, ja obstrany. Tak? Podchodzimy do wylotu. Mateuszowi jeszcze się pobiera awatar. Już leci, <laughs> już odlatujemy.
Który raz, który raz lecisz samolotem?
Pierwszy.
Jak
Pierwszy raz byłem na lotnisku w ogóle. Pierwszy raz jechałem autobusem do samolotu. Też teraz wrażenie, że czegoś zapomniałem.
Godności.
Tego nie miałem wcześniej.
Elegancko.
Chłopaki poszli rwać papier w Norwegii, <laughs> którego się...
Więc co to jest najlepsze? Że tego papieru się nie urywa, a ja tak o... Wyrwałem to! Ty, bo to się normalnie obkręca i sobie cały czas, wiesz, taki reusable, nie? A ja za chwilę, boże, jakieś nitki, chłopie, myślę, dobra. Uciekam stamtąd.
Jesteśmy spaleni w tym oknu.
Zatrzymaliśmy się na jedzonku. W sumie nawet ładnym, dobrym. To jest w ogóle Burger King. No, więc zjemy sobie, e, poczekamy chyba z trzy godziny i lecimy za ocean. Mm. Dolatujemy do Nowego Jorku. Zostało nam jeszcze godzina dwadzieścia lotu. Zmęczeni, ale jeszcze będziemy musieli troszeczkę przejść, więc lądowanie jeszcze przed nami i już wyjście do dużego i wielkiego świata.
Dolecieliśmy do Nowego Jorku. Wszyscy są zajęci. Jakubie, co teraz robimy?
Idziemy teraz oszamać coś i musimy znaleźć transport do naszego mieszkania, bo jest bardzo daleko. Jesteśmy gdzieś w okolicy Brooklynu, może nawet końcówka Brooklynu, a mamy się dostać do New Jersey, więc...
Czyli dwie godzinki drogi na luzem. No, w sensie Samochodem.
Samochodem.
Ale w planie jest jeszcze przejść przez cały Nowy Jork, więc, więc...
Jest jeszcze dużo przed nami. Przed wami. Nara.
And Jamaica with connections to the L I R R, E, J, and Z train service. Stop.
Idźcie tam.
Byłem w sklepie, kupiłem sobie Mountain Dew i do lady podeszła jakaś typiarka, mówiąc, mówiąc, że idzie dzisiaj do więzienia, bo na jakiejś typiarce.
Ja jestem, ja naprawdę jeszcze nie weszliśmy do miasta. Jeszcze nie weszliśmy do miasta, a ja jestem po prostu już przytłoczony przez, przez nie.
Mnie przytłacza zapach skuna na przykład.
Jest... Ja myślałem, że będzie, wiesz, super fajnie, elegancko. Inaczej, bo tylko i wyłącznie Stany, ten, wiesz, jakby znałem z filmów i, i to jest prawda, nie? Wejdzie się tutaj, jest po prostu rozpierdziel.
Myszki. Wow.
Będę krył
Jestem. I oto pociąg do centrum największego miasta w Stanach Zjednoczonych.
This is a Manhattan-bound E local train.
Dobra. Po wielu latach, zaczynając od wspólnych marzeń o Nowym Jorku już w liceum, w końcu jesteśmy o krok przed tym momentem. Przed chwilą, która jeszcze jakiś czas temu była niewyobrażalna. A teraz dotarliśmy tu. A co najważniejsze...
Razem.
Patera. Ja pierdolę.
Co to kurwa jest?
I musimy się spakować jak najszybciej.
Nie ma to sensu, kurwa. Jesteśmy tacy chuj w gadaniu do tej kamery. O Jezu.